Podziemia Szczecina kryją wiele niezwykłych tajemnic. Jedną z nich jest muzeum, o którym wie niewielu mieszkańców naszego miasta. Od połowy października w tym muzeum możemy oglądać wystawę poświęconą Wielonarodowemu Korpusowi Północno-Wschodniemu w Szczecinie. Ekspozycja przedstawia historię korpusu, współpracę 13 krajów członkowskich, a także misję w Afganistanie.
Jest to miejsce o tyle ciekawe, że było wybudowane przed laty, przed II wojną światową, miało służyć dla niemieckiej ludności, aby chronić ją przed bombardowaniami aliantów. Natomiast później, po zakończeniu II wojny światowej, te same urządzenia wybudowane przez Niemców miały przeznaczenie służyć i chronić ludność polską w wypadku konfliktu między dwoma przeciwstawnymi w tym czasie blokami w okresie zimnej wojny.
Korpus tworzą żołnierze z 13 krajów świata. 13 krajów to 13 kultur, a każda z nich znajduje swoje miejsce na wystawie, która będzie aktualizowana o kolejne wydarzenia z życia Wielonarodowego Korpusu.
Podziemne urządzenia, a więc schrony, zostały przeznaczone przez władze miasta na cel do zwiedzania przez miejscową ludność i w ogóle przez turystów. I tutaj dzięki uprzejmości władz lokalnych, pana prezydenta miasta, mogliśmy otworzyć też część wystawy i część muzeum poświęconej obecności naszego korpusu.
Odwołując się do historii Europy i jej burzliwych doświadczeń, dowódca podkreślił, że wystawa ta prezentowana w historycznym schronie naznaczonym trudną przeszłością jest pozytywnym znakiem naszych czasów. Podczas otwarcia ekspozycji wielokrotnie podkreślano, że jest to prezentacja, którą powinno zobaczyć jak najwięcej turystów i jak najwięcej mieszkańców Szczecina. To dowód wielkiej pracy i oddania żołnierzy korpusu w budowanie dobrej przyszłości.
To miejsce jest interesujące dla wszystkich, i dla Polaków, jak również dla społeczności niemieckiej, która mieszka za granicą, jak również dla turystów, bo również jest to ciekawe miejsce dla oficerów, którzy służą tutaj w korpusie z 13 państw, nawet jeżeli nie są związane, ci oficerowie nie są związani, ale jest to dobry przykład, jak można po okresie nieprzyjaźni budować na tym, co było kiedyś budowane, miało inne cele, budować przyjaźń i współpracę.
Wystawa jest już dostępna dla zwiedzających.